Dobrze. Zaraz było czuć zapach Holandii, tak. Słodki zapach Holandii. E. O, jesteśmy chyba właśnie na tej drodze, co przed chwilą przejeżdżaliśmy samochodem.
No.
Jak wszystko dobrze będzie, to nie zapłacimy mandatu. Taco Mundo. No dobrze. No nic, no cóż, cóż, cóż. Obróćmy to, zobaczymy, jak to wygląda dla ludzi. Tak. O. Czyli jesteśmy...
Objedziemy w koło sobie?
Tak, jesteśmy na rynku i teraz spróbujemy sobie to zwiedzić. Tutaj jest...
Chyba.
No...
Nie?
Ratusz na środku. Proszę, na motorkach. Pada, no ale to nas nie przeraża, bo to normalne w tej części świata. O, jestem na środku. Maastricht, ten ratusz w całej okazałości z przodu. I kopareczka zaraz przejedzie. O, Uber. I kopareczka. I kilka osób z parasolami. Dobrze. Ehm, teraz... Czekaj. A i możemy przejechać tym wuzikiem. Może nam powiedzą wtedy coś. Hip-hop. Dobrze. Teraz pięknie nad y, rzekę. Dajcie mu rączkę. Dajcie mu, daj mi rączkę. Ale zmuchnięta kula. No, zmógł, jak nie wiem, ale... Jesteśmy teraz na... Wiecie co? Przestałem nagrywać, bo wydaje mi się, że dealerów to chyba lepiej nie nagrywać, bo oni tam stali za mną. Mama też mnie nagrywa, nie wiem dlaczego. Ale ja nie jestem dealerem, ja po prostu jestem. Także hmm, chyba raczej nie. Idziemy teraz sobie wzdłuż... Wiecie co? Trafiliśmy chyba w doki, do doków. Dzielnica doków. A przed nami stoi czterech gości, którzy spijają piwko, czarnoskórych. Dotarli.
Już tu są.
No, dotarły na most i tutaj oglądamy sobie mm, panoramę z, z, z mostu, panoramę na rzekę. Tam jest jakiś duży kościół, no stary. Jak to w Maastricht, w najstarszym mieście. I tutaj mamy um, taki... A i to jest autobus wodny. I tutaj...
No, a tu chłop mieszka w krzokach.
A może, no a tutaj <laughs> mieszka pan.
Ej, trzymaj go, Sebek.
Uuu. Tu na dole bezdomny ma swoje legowisko, leże. Ja cię sunę. No to jest tak. <clears throat> No nie przejmujcie się. U nas też tak będzie. Nie będziecie musieli wyjeżdżać do Holandii. Mhm, dobrze. Pięknie. No cóż, no cóż.
Witam wszystkich. Idziemy tutaj takim ryneczkiem, o.
Chyba będziemy skręcać.
Tu jest taki most.
I tutaj ten most jest jakiś stary, bo jest ładny. A tam jest inny kościół. Ale my idziemy jeszcze do innego miejsca. Ja mało co tutaj wiem, co się dzieje. Ale... Ojej. No, przechodzimy. Oj, koło w górę. O, tu jest monetka ze właśnie tą pieniąż, jakby ten pieniążek zero euro. O, ja bym to wolał. O, to jest fajne. Hmm. O, tutaj jeszcze nagram, jak wygląda. Dobra.
I trafiliśmy na, trafiliśmy na takie eurówki. To są e, eurówki o nominale zero. No i kupiliśmy sobie na pamiątkę, tym bardziej dlatego, że... Chodź, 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 chodź. Smutny jesteś. Tym bardziej, że y, zbieramy monety i banknoty, więc to jest bardzo fajna. Ale to jest fajna pamiątka, bo zbieramy to, dlatego warto było to kupić. Zobaczcie, tutaj jest... No ale nie to! Dobrze, mama się boi iść, a ja idę zobaczyć do góry. <clears throat> Czyżby to się opuszczało? No tak wygląda, że to się opuszcza. Więc sobie zobaczę. Jadą, dobra. No nic, jadą za mną, więc zaraz sobie zobaczę. Może przechodzę po takim trapie, który no widać, że jest tak skonstruowany, że się cały opuści. To na pewno. Z tamtej strony czeka nawet facio na wózku, <clears throat> żeby przejechać. No ta strona wydaje się nawet ładniejsza. Ta strona wydaje się dużo ciekawsza. Jesteście? O, ta strona wydaje się dużo ciekawsza nawet. Bo to stąd widać, że to się opuści. A druga sprawa, tu jest ładniej. Tu jest ładniej na tej stronie rzeki, zobacz. <clears throat> Ale wiecie co? Kiedy to się zacznie opuszczać? Nie wiem. Ja chciałem to zobaczyć, ale później. Kawałek dalej z tego mostu i tutaj um, pojawiły się takie witryny. Podobne jak w Pizie, takie, taka sztuka. No zobaczcie. O.
Dobrze. Wydostałem się teraz na zewnątrz. Idę taką fajną uliczką. Znajdują się tutaj bardzo ciekawe sklepy, takie a, o takim specyficznym poczuciu smaku. Tutaj na przykład jakieś autko stare, tutaj wino biologiczne, tam były te skóry, a do tego markety. Aha, i tutaj a teraz, no ładna ta uliczka. Ładna bardzo ta uliczka, taka ciekawa. Mm. O. Tutaj mieszka ludzie, co grają w piłkę. No, piłka leży. Schodzę z powrotem na ten most, na którym byłem e, wcześniej, jak przechodziliśmy w tą stronę. I mam panoramę na rzekę e, drugo, z drugiego, z drugiej strony mostu. Zerknijcie sobie. To wygląda tak. Mamy tutaj stateczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kilka takich przycumowanych. Ja stoję na tym moście i on się tak trzęsie. No i to jest jakby druga strona. No nie jakby, tylko po prostu druga strona. I tutaj na środku, ale to jest tak rozdzielone na pół, tak jakby ten główny nurt do pływania, a tutaj wygląda jakby e, wcześniej służyło to bardziej do rozładowywania. No nie wiem, takie trochę jak w grach. W starych grach to wygląda. A to będzie, a tutaj, a ta pani już czeka godzinę. O, bu, a Kasia, poczekaj, opuszcza się. Zobaczcie, i teraz się opuszcza. Mhm. Zobaczcie. Most się opuszcza. No nie, ludzie idą teraz coraz niżej. Ale to fajnie wygląda. Fajnie to wygląda. Widziałaś?
A widzisz, że ta emerytka tutaj...
Stoi już od godziny. No, wy, wy, stała i stała i się doczekała. Czyli jednak działa. Hmm? Hmm? I zaraz... No zaraz zobaczymy. Teraz zobaczymy, co się podnoszą teraz. Zapory? No już jest. Cyk. A ci ludzie normalnie szli po tym, jak to się opuszczało. Do góry. I rura. Uuu.
<laughs> Ale się zrobiło. O, ta barka przepłynęła. O.
Tu na środku taki wir był.
Schelde Valley. Patrz, Schelde Valley, tam jest ta rzeka główna, tak się nazywa. Od Antwerpii. No nic, idziemy dalej, zobaczymy co dalej. Żegnam się na razie. Później dla będziemy mieli dla nas pamiątkę.
Jedzie autobus amerykański.
Ale zobacz, jak wolniutko, tyk, tyk, tyk,
Mm.
Ale nie będziemy
tyk, tyk, tyk.
Amerykański autobus.
Stanął. Możemy iść powoli. O.
O. Tu nagrywam ścieżynkę.
Dobrze, bardzo ładnie.
Ale nie wiem, czy tak, czy nie.
Jest tata, tata jest. No trafiliśmy teraz w takie wąskie, stare uliczki. O, i tutaj raz, dwa, trzy. I tutaj jest dużo, tu jest dużo y, ludzi, którzy... Zobaczcie. Winko. Proszę. Jakaś restauracja. Tutaj w tych kamienicach teraz y, mamy dużo sklepów różnych. O, i tutaj zobacz, sklep z winami.
Same buty.
Hmm? Gult, gult, gult. Dlaczego y, holenderskie wino się nazywa gult? Bo się, gult, bo się tak szybko pije. Gult, gult, gult.
Myśmy musieli tam pójść jeszcze troszkę.
Jeszcze dalej?
Hmm.
Jeszcze parę metrów.
I dokąd dojdziemy?
Do tych dwóch wież.
Aha. No to teraz idziemy do takiej bramy do miasta.
Jak idziemy prosto, jak idziemy prosto, to jest ta bazylika, to papież jest.
No. No to idziemy. Jaki papież, który?
No.
O. Jedyny. Jedyny papież. Tutaj są buciki. No to czyli te wszystkie stare, stare kamieniczki są zamienione teraz w ekskluzywne sklepy.
No nie wiem, która obieramy.
I tutaj wycieczka także, czyli my idziemy tropem jakichś wycieczek. Tam są te dwie wieże. No. No. No dobra, możemy tam, tam jest takie wejście, taka jama, można wejść.
To jest kościół tu.
A? Wchodzimy, ale to jest fajnie.
Możemy tam iść. Tam.
Przejdziemy z tej strony, żeby...
Dobrze.
Tu jest jakiś kościół.
Ale to jest fajnie, nie? To jest ładnie.
To jest e, bazylika Najświętszej Maryi Panny.
Która? Gdzie?
O, to, ta, ta wieża.
No tam taki był, można sobie zdjęcie zrobić, taka arkada fajna. Hmm.
Jak tak skręcimy, no to po pewnym czasie dotrzemy.
O. O. Do bazyliki. No nieźle, nieźle, panie. Mm.
I ja jestem. Właśnie, właśnie wyszliśmy z kościoła Onze Lieve Vrouw i przemierzamy sobie tutaj te małe uliczki. Wszystko jest takie stara zabudowa, naprawdę. Naprawdę ciekawa. Ładnie to wygląda, można sobie poglądać z przewodnikiem, bez przewodnika samemu. Jak to lubi. Bishop Molen, no młyn, no.
Biskupi młyn i tam się kręci.
Kręci się młyn, tak? Chodzę. O. Zobaczcie. Teraz jesteśmy w Biskupim Młynie. To znaczy naprawdę w młynie, nie takie miasto, ale po prostu tak się nazywa. Biskupi Młyn.
Mysz tam jest.
No i mysz tam chodzi. No jak to w młynie, nie?
Jak to płynie.
Aha. Nawet widziałem, że przecięła. Teraz jej nie widzę. Ale jest pułapka, więc może długo nie pochodzi. A może to ona jest tutaj na etacie? Oj. A tu jest koło młyńskie.
Stójcie, chłopaki.
I...
Stój, tata, zdjęcie.
Jestem.
Zdjęcie.
No jestem. No. Zobaczcie, trafiłem naprawdę do niesamowitego miejsca. Mama Adaś. Adaś zadowolony.
No zostało
Zaczyna padać piętnasta.
No, bardzo ciekawe miejsce.
Padać zaczyna.
Oj, to chyba musimy wracać.
Nie zdążymy chyba do muru.
Uliczki. No to czyli ta, tutaj, tutaj jest kierunek, tu jest kierunek zwiedzania. A my pierwsze poszliśmy do slam, slumsy, w dzielnicę portową, tam gdzie ma, po zapachu, tam gdzie marihuana, a to nie o to chodziło. Nam bardziej, o zobacz tutaj. Tutaj są jeszcze takie uliczki. No nie wiem, nie wiem, wszędzie możemy iść. Jeszcze tutaj obrócę. O, i tutaj wszędzie są takie ciekawe uliczki. Tutaj można było dużo pospacerować. Ej, Kasia, to jest ulica Tafel, Tafelstraat. Tata jest. To jest ulica Tafelstraat, stołowa. Ulica.
Tak, to było cały czas tak.
Jestem cały czas.
A tu patrz jak tu, patrz jaka ładna.
Było coś z tym gobel. Gobel.
Oj, leje.
Ty nic nie powiem.
Wychodzimy już teraz stąd, żegnamy się i Szymon.